W końcu nadszedł moment, na który setki kibiców czekały z niecierpliwością. Przed nami kolejny wieczór piłkarskich wrażeń. Proszę zapiąć pasy i przygotować się na show. A mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Czeka nas kolejna odsłona rumuńskiej Superligi. Zobaczymy, czy mecz zdoła jeszcze bardziej rozgrzać atmosferę na trybunach. Nie będzie to łatwe zadanie.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
Tak prezentuje się pierwsza jedenastka Universitatea Cluj. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu jeden cztery pięć jeden.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w jeden cztery trzy trzy.
Popatrzmy, w jakim składzie zaczynają ten mecz goście. Zespół zagra ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Bomba w górę! Gramy! Zaatakował i odebrał piłkę. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. To musi być bramka! I mamy pierwszą bramkę meczu. Szybko poszło, zobaczymy co dalej.
Ładna bramka z bliskiego dystansu, pewne wykończenie. Taka akcja wymaga stalowych nerwów.
Prowadzą zatem jeden do zera. Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. I sędzia wyciąga kartonik.
Moim zdaniem bardzo dobrze, taką grę trzeba karać.
Tracą teraz piłkę, nie utrzymali posiadania. Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Ale nic z tego nie będzie, dobra gra w obronie. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Prostopadłe podanie, dobrze pomyślane. No proszę, wytrzymuje tę fizyczną presję. Tracą piłkę. Kłopot z rozegraniem. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Widać, że gra na swoim stadionie potrafi bardzo pomóc drużynie. Prowadzą w tej pierwszej połowie, a doping publiczności dodaje im najwidoczniej skrzydeł.
Na razie nie jest źle, to zupełnie przyzwoita połowa w ich wykonaniu. Tyle, że takie prowadzenie to może być pułapka. Prowadząc można popaść w samozadowolenie, a drużyna przeciwna z pewnością nie straciła jeszcze nadziei na korzystny wynik. Czeka nas jeszcze sporo emocji.
Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Rusza więc pierwsza połowa. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. To musi być bramka! I mamy pierwszą bramkę meczu. Szybko poszło, zobaczymy co dalej. I sędzia wyciąga kartonik.
Moim zdaniem...
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Było tam przewinienie, ale jednak sędzia pozwala dalej grać. Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. Umie chronić piłkę, dobre ma warunki, nie odda jej za bezcen. Znowu są przy piłce. Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Uwaga, strzał w kierunku bramki. I czy będzie gol? I tak, piłka w siatce, proszę Państwa. Wspaniałe uderzenie z woleja.
Co za strzał! Ten wolej aż poderwał kibiców z miejsc. Ależ fantastyczne uderzenie, instynktowne ułożenie ciała i piłka zatrzepotała w siatce.
No to mamy dwa do zera.
We've had a pair of car keys handed in at reception, a pair of car keys and a wallet. If those
Skutecznie teraz odbiera, przejmują posiadanie piłki.
after the game, thank you.
Uwaga, wywołuje alarm w defensywie. Uwaga, okazja! Ależ to teraz wybronił!
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Ależ nieudany strzał! To miało być takie plasowane, techniczne uderzenie.
Nic z niego nie wyszło. Bliska odległość wcale nie pomaga, jak widzieliśmy, można i z bliska strzelić fatalnie.
Piłkarze pograją jeszcze zaledwie pięć minut. No proszę, praca na siłowni nie idzie na marne. Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. Koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
Świetna dyspozycja w dzisiejszym spotkaniu przełożyła się na dwubramkowe zwycięstwo. Myślę, że sztab szkoleniowy będzie zadowolony.
Dzisiaj naprawdę wyróżnia się na tle pozostałych. Ma powody do zadowolenia.
Jest solidna forma, jest i zwycięstwo. Na pewno ma powody do radości po dzisiejszym spotkaniu.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. To musi być bramka! I mamy pierwszą bramkę meczu. Szybko poszło, zobaczymy co dalej.
I sędzia wyciąga kartonik.
Moim zdaniem.
Uwaga, strzał w kierunku bramki. I tak, piłka w siatce, proszę Państwa. Wspaniałe uderzenie.